Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś jesteśmy nad rzeką. Na samym początku widzicie kwitnące fioletowe bociszki. To są kwiaty prawdopodobnie bzu, ale nie jestem pewien. Mają różowe pąki. Niedługo ta roślina zakwitnie. To ten krzew. Pakiety kwiatów mają wielkość około dłoni, a liście mają około 5 cm długości. Krzew rósł, gdy szedłem nad rzekę. Zobaczyłem go obok niej. Kilka tygodni sprawdzę, jak zakwitł. W rzece żyje dużo zwierząt, a także ryby. Klenie, świnki, pstrągi, lizy, które kryją się pod kamieniami. Czasami można spotkać też strzeble potokowe, ale one występują bardziej w małych potokach. Można też spotkać skorupiaki, takie jak na przykład rak szlachetny lub rak błotny. To dwa rodzime gatunki występujące naturalnie w naszym kraju. Możemy spotkać także dużo owadów. Wyważek, jętki, a także ciki czy kiełże. Kiełże pokazywałem Wam na jednym z pierwszych odcinków na kanale. Widzicie piękne kwiaty trzmieliny. To krzew, który często rośnie nad rzeką.
Brzeg rzeki też tętni życiem. Gniazda mogą mieć tam kaczki, kozy czy też łabędzie. Nad brzegiem rzeki, szczególnie gdy brzegi rzeki są urwiste, osiedlają się też następujące ptaki. Zimorodek, który drąży w ziemi swoje gniazda, ale także jaskółka brzegówka, która robi tak samo jak zimorodek. Drąży w brzegu rzeki swoje gniazda. Brzegówki często możemy spotkać wielkimi koloniami, które osiedlają się na stromych brzegach rzeki i drążą tam swoje gniazda. Teraz widzicie na ekranie czosnek niedźwiedzi. Czosnek niedźwiedzi już zakwitł. Piękne białe kwiaty. Roślinę też spotkałem nad rzeką. W pobliżu rzeki często znajduje się też łąka. Na przyrzecznych łąkach można spotkać piękne kwiaty i trawy. W rzece występuje też chrząszcz żółtobrzeżek. Poluje on na ryby i zwierzęta wodne. Przykład kijanki czy też wspomniane już wcześniej kiełże. Jest wielkości 5 cm. Zwykle dorasta do 2 cm długości. Jest też bardzo sprawnym łowcą. Poluje głównie w starorzeczach. Jedną z największych polskich rzek jest Wisła.
Która ma wiele dopływów. W rzekach możemy spotkać także ryby, o których nie wspomniałem. Okonie, bolenie, jesiotry czy nawet trocie. Teraz widzicie ujście jednej rzeki do drugiej. Moment, kiedy jedna rzeka mniejsza wpada do drugiej większej. Teraz widzicie jakieś drzewo, które pięknie zakwitło. Za chwilę pokażę je wam w całości. Drzewo też spotkałem nad rzeką. Teraz widzimy czubek tego drzewa. Uwagę zasługują też małe leśne potoki. Co prawda możemy znaleźć mniej ryb, ale też są bardzo piękne. Ryby zamieszkujące te potoki są to na przykład pstrągi czy też lipienie. W potoczkach ryby często rosną mniejsze, ponieważ nie mają za dużo miejsca do rozwoju. Małe potoki wpadają do większych rzek. To już wszystko, do zobaczenia.